Dla ekipy z Teen Beach 2 styl to priorytetowa sprawa.
Zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć z bliska naszą super filmową garderobę z naszym genialnym kostiumografem Antonem Tranem.
Ej, wszyscy aktorzy świetnie wyczuwali swoje postaci już w pierwszej części filmu, więc genialnie się z nimi pracowało przy kręceniu drugiej części.
Super, że znowu miałem szansę być Butchim, nosić jego buty i skóry. To była naprawdę świetna przygoda.
Mogłam włożyć mój ukochany strój. Hurra, to znowu ja! <laughs> Aż chce mi się w nim tańczyć. To może ja zrobię tak.
Wiesz, że to nawet pomaga?
Lela przeżywa największą zmianę w filmie.
Sorry, nie dam rady, puść mnie.
Zaczyna podróż, chcąc odejść z West Side Story. To jej losy śledzimy.
Chyba musisz wyglądać trochę mniej jak ty. Wybierz coś mniej kolorowego.
Kiedy Lila po raz pierwszy pojawia się we współczesnym świecie, wszystko, co wkłada, magicznie zamienia się na coś szalonego z lat 60. Także miała masę super kostiumów.
Idziemy do szkoły? Pewnie.
W ostatnim numerze mam na sobie kurtkę Jamesa Deana. Na świecie są tylko dwa egzemplarze.
Ale tu jest bosko. Mamy całą masę tancerzy i statystów i wszyscy muszą mieć stroje z lat 60.
No, trzeba pilnować takich rzeczy jak buty I żeby każdy się wcisnął w swój strój.
Ale super. Właśnie. Sporo masz na głowie, biedaku.
To ciężka robota.
Teen Beach 2. Tylko w Disney Channel.